Witajcie kochani, sprawdzam, czy się nagrywa, bo poprzednio już nagrałem ten tutorial raz, ale okazało się, że nie było ustawione na film, więc mówiłem przez 5 minut, a wyszło zdjęcie, nie? Więc w następnym tutorialu opowiem Wam, jak kręcić filmy i jak robić zdjęcia i jak to rozdzielać. Natomiast dzisiaj chciałem się zająć tematem poważniejszym, ponieważ jest już lato, ja przewidziałem, że będzie. Na podstawie przeszłych danych ustaliłem, że jeszcze wiosna, przepraszam, wiosna, trochę źle ustaliłem. Znaczy ustaliłem, że będzie lato, ale też czuję, że będzie, no mam jakieś 90% z przeszłych danych, że zawsze jest. I teraz, ponieważ jest lato, więc jest dużo turystów, ja jestem w Krakowie, proszę spojrzeć, ile to jest turystów, przydaje się umiejętność nauki języka. I chciałem Was nauczyć, jak w szybki sposób nauczyć się języka. Chodzi o to, żeby nie popełniać głównego błędu, który wszyscy popełniają. Otóż nie narzucać sobie od razu, że muszę od razu wszystko umieć. Zaczynamy od najprostszych rzeczy, takich, których osiągnięcie da nam radość i da nam przez to energię, że ja się nauczyłem, nie? Ja. I da nam to energię i kopa do następnych rzeczy, do następnej nauki. Więc zaczynajmy od czegoś prostego. Na początek język polski. To jest jakby coś, co myślę, że z racji urodzenia, bycia Polakami mamy pewne nawet predyspozycje, więc to powinno nam sprawić jak najmniejszych trudności. Jak się uczymy polskiego? Tutaj jesteśmy w Krakowie, warto sobie znaleźć jakąś taką grupę ludzi mówiących po polsku. No, na przykład idziemy do Sukiennic, tam pod Sukiennicami jest dziewczyna, ma sukienkę i pod Sukiennicami, pod sukienką znajduje się ta dziewczyna, a u góry jest głowa, która mówi i podsłuchujemy, co ona mówi. I na przykład mówi dzień dobry. No to my tak ha, ha, ha. I co? Też mówimy dzień dobry. Można później coś dodać, tam dzień dobry pani, dzień dobry panu. Te wszystkie konteksty, one się uruchamiają. Uwierzcie, że twórczy umysł, myślenie, to wszystko jakby samo się nagle dzieje. Więc zachęcam Was bardzo, żeby już w lato już umieć mówić po polsku, no może choć trochę. Także pozdrawiam i do następnego tutorialu.